Cześć, dzisiaj jesteśmy w ruinach papierni i jest to miejsce bardzo zdewastowane, ale mimo wszystko uważam, że ciekawe i będę się starała dzisiaj Wam w jak najatrakcyjniejszy sposób je pokazać. Także zapraszam do ruin starej papierni. Na początek mój stały motyw pod tytułem Gdzie są wszyscy i czemu ja nie jestem z nimi. No tak to wygląda w środku. I przypuszczam, że wejście będzie po tej stercie cegieł. Standardowo trzeba uważać pod nogi. Można sobie skręcić kostkę. Hmm, jakby tu przejść. Co co? Słyszę psa. Małego psa. Prawie jak wycie wilków. Uuu. A tu się da przejść pod tym. No to super. Cześć Bartosz. Ja oczywiście miałam, wiesz jaki pomysł? Żeby przeskakiwać z tamtego murku. Kasa.
No to troszkę skorupa.
Tu niestety nigdzie wyżej się nie da wejść. Weszła tu też sobie jakaś ekipa, której nie znam. I bardzo szkoda, że się wejść nie da, ale i tak to jest tylko pusta skorupa. I będziemy starali się jeszcze zobaczyć. Może gdzieś w tych pawilonach będzie się dało pohasać.
Ale zobaczył ten właśnie wysoki, bo tak widzę, tutaj na ściana jest odnowiona jakby.
Zdecydowanie tak, Bartku.
Już go tam obserwowałem przez mój nowy monokular marki Levenhuk o przybliżeniu razy dziesięć i obiektywie czterdzieści dwa milimetry, który <laughs> cechuje się niebywałą wytrzymałością i wodoszczelnością.
Pokaż.
Kamień runiczny jakiś.
O. Co, a jest rok produkcji gdzieś?
Nie, fabrik.
Fab...
To fabrik.
Waren?
Właściwie to chyba może tutaj w każdej chwili coś spaść na głowę. Tak teraz patrzę. To nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby chodzić tutaj. Ten teren jest w sumie dosyć rozległy, ale mało zostało takich mm, cech charakterystycznych. Tu widzimy mm, ewentualnie można przeczytać nazwisko, kto był odpowiedzialny za rejon zmiany D. Wszystkie hale w sumie w środku tak samo wyglądają. Są puste i można oberwać łatwo w głowę. Ale obejdziemy. Zawsze obchodzimy. Tak to wygląda. Sklepienie się wydaje na szczęście dosyć takie solidne, że może akurat dzisiaj nic mi się nie stanie. No i trzeba uważać na dziury. A tu było coś? Nie. Tylko taki śmietnik. Spróbuję się dostać po prostu na górę, na tą wieżę, która jest tam w tle. Może akurat coś tam będzie ciekawego. No dobra, to robimy atak na wieżę. Dzisiaj raczej nie, nie poprzestaniemy na tym obiekcie, o, ponieważ wątpię, żeby ten usatysfakcjonował nasze wygórowane wymagania. A może się rurą przeczołgam?
Nie podpuszczą, ale nie wiesz.
Bez problemu. I co, tu jest wejście po tym?
Nie, to jest po lewej są schody.
A!
No, ale nic tam ciekawego nie ma.
Ale że schodami?
Idziesz i są coraz węższe te schody.
Jak ktoś ma lęk wysokości, to polecam.
No to idziemy zobaczyć. Podobno te schody się zwężają w miarę wchodzenia. Bardzo dużo jakichś właśnie kamyków. Ojej. To cała kondygnacja musiała runąć. Aż sobie poprawię kamerę. Tylko nie wiem, w jakim sensie oni mieli na myśli, że te schody się zwężają. Może, że jest więcej takich wyszczerbionych, czy co? Tu jeszcze kafelki na ścianie.
Ojej. Tam jakieś łaźnie musiały być czy coś. Kurde. Jedno gruzowisko. Dlaczego nie będzie chyba widać na ty, ale jedź bezpiecznie, rodzina czeka na ciebie. Wdrapuj się bezpiecznie. Rodzina czeka na ciebie. A w tym sensie, że się zwężają. Marek. No ładnie. Jakieś widoczki fajne są. Pusta hala, pusta hala, pusta hala. By nie ten burdel na tych schodach, to w sumie by nie były takie złe.
Mhm. A
Uuu. No to rzeczywiście dosłownie <laughs> już nie ma dachu. Jest tam jakiś wielki taki walec. Zobaczymy potem.
ja proponuję, żeby się cofał, ja zejdę.
Żeby co? A, a co tam jest?
No bo generalnie
Aha. Dobra. To pospacerowane. Uhuhu. Jesteśmy na dole, szczęśliwi, zadowoleni, ale na nierównym terenie. Może jakieś zbiorniki na wodę, nie? Czy coś takiego? Ciekawie to wygląda. I czuć taki stęchły mocno zapach. To na pewno z tego. Fu. Tak wygląda wyrzucanie śmieci, gdzie popadnie. A tam byliśmy sobie u góry i było fajnie. Teraz idziemy w stronę tego wielkiego walca, czymkolwiek to jest. Tutaj tył hali wygląda w ten sposób. Tam są te zabudowania, od których zaczynaliśmy. No i zaraz zobaczymy, co tam jest w tym wielkim walcu w środku. A tu, co ciekawe, są nowe okna. I zobaczymy zaraz dlaczego. Trwa dyskusja, czy to jest y, silos stary, czy czubek y, wieży ciśnień. No bo tutaj z jednej strony by się zgadzało, że wygląda to jak właśnie jakiś przewrócony dach, taki wąski prześwit. Nie wiem, dla mnie to wygląda jak z y, Midgar z Final Fantasy siedem. Dotarliśmy także na rejon zmiany B. I jest tutaj pełno e, jakichś dziwnych substancji.
W takim niezbyt przyjemnie pachnącym akwenie. Tu jeszcze jedno ujęcie tej spornej budowli, która rzeczywiście stąd się wydaje być może jakimś fragmentem wieży ciśnień, która na pewno przy takim zakładzie stała. I na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to ankry, na których opiera się konstrukcja, które też często spotykamy właśnie w śląskich familokach i które mają za zadanie stabilizować konstrukcję i niestety przez to, że ponieważ są żeliwne, są wykradane, to później niestety te normalnie wytrzymałe konstrukcje sypią się jak domki z kart. Została nam jeszcze do oblecenia część biurowa i wydaje mi się, że nie jesteśmy tutaj mile widziani, ale wydaje mi się, że tutaj można będzie znaleźć jakieś informacje na temat tej papierni. O, stare dygestoria na przykład. Ładne. Czy właściwie w ogóle nieładne. Co?
To jest jakieś przejście do podziemnej nawy.
Trzeba tam będzie potem przejść.
Jest taka dziura na tym dłużej. O.
Tutaj z pewnością były laboratoria jakieś analityczne, ciągnące się wzdłuż tej kondygnacji. Sądząc po wyglądzie mebli, no to były bardzo, bardzo stare. Tutaj mamy e, domieszka uszczelniająca beton. Mhm. Tutaj jest w ogóle wyjście. Nie trzeba będzie wychodzić przez okno. Oj, tutaj to ta konstrukcja przypomina mi już yy, inny budynek laboratoryjny, w którym byliśmy.
To jest chyba ta wieżyczka taka mała.
Tutaj są opakowania po karmie dla kotów. Był też kot z kurzu. Bardzo taki brzydki.
Kod jest piękny.
Ale nie takie... O.
O, to też zauważyłem.
Wow.
To go.
No już, już.
Tu coś jest takie ciekawe dookoła.
Czuć tutaj jak w muzeum. To znaczy tak. Yy... Pfu, to jakieś insekty są.
<laughs> Dlatego idziesz przodem.
No.
<laughs>
Jest stary but. Tutaj jakieś muchy. No nie wiem, może tu trupa znajdziemy. Tutaj wszystko się może zdarzyć. Szafki dla pracowników.
Kurwa, i tu jest jakieś dziadostwo.
O, jest właśnie dużo dziadostwa. Tutaj jakieś stare półeczki. Ale zasadniczo ta pi- piwnica jest tutaj zamurowana. Ona się tutaj kończy. I tu, no niestety, nic więcej.
Z daleka by się wydawało,
Co tam znalazłeś fajnego?
W okresie działalności agencji czerwiec, grudzień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, nie, dziewięćdziesiąt. Uzyskano cele założone przy jej powołaniu. Wstępne ustalenia stawka rozliczeniowa omsot agencji na rzecz Z P K dwadzieścia pięć tysięcy złotych łamane przez jeden roboczo godziny. Efekt pracy zobowiązujący należy do racjonalizacji na godzinę.
Czuć tutaj bardzo mocno e, niestety kanalizację. Tak jakby coś tutaj gniło. No niby nie ma jakichś jawnych odchodów. Musi po prostu bić ze starej kanalizy. Piętro jest w strasznym stanie. I zobaczę, czy może tutaj się nie uchowała jakaś laboratoryjna perełka. Aczkolwiek jak na razie to wydaje się, że to jest taki sam pustostan jak e, no, na tym budynku, w tym budynku taboru kolejowego, który Wam pokazywałam jakiś czas temu. Ostatnia kondygnacja. Bardzo ładne drewniane schody.
Tam jest bardzo dużo spalonych papierów.
No przynajmniej zadbali o RODO.
Znaczy one są takie nadpalone.
Jakkolwiek nadpalone. No to próbowali zadbać o RODO. Ładne takie poddasza takich starych budynków. To mi się zawsze bardzo podobało. Te szafy całkowicie powypruwane. Może się znajdą jakieś banery pierwszomajowe. Tak jak w innej papierni. Mamy tu gazetę. Rzeczpospolita Nauka i Technika. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Także już ponad dwadzieścia lat temu. Nie wiem, kiedy to minęło. I tutaj ktoś chyba zbiorczo próbował się po prostu pozbyć całej dokumentacji. A to tam wygląda jak pokój Alesy z Silent Hill, więc no cóż. Tutaj pewnie całkiem dużo by się jeszcze dało znaleźć informacji. Z tego, co widziałam, sama papiernia działała jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych, a zresztą tutaj teraz na jej terenie funkcjonuje dużo przedsiębiorstw prywatnych. I w sumie, mimo że jest niedziela, to tak naprawdę dobrze by się było już naprawdę stąd ewakuować na inny obiekt.
Żeby nikt się nie zorientował, że sobie tutaj tak swobodnie hasamy. Tutaj jeszcze wychodząc małe pozostałości napotkałam laboratoryjne. E, oprócz tych dygestoriów na dole, to to jest chyba jedyne świadectwo tego, że tutaj było laboratorium. Mamy pipety i mamy butle do trzymania odczynników. Tu jeszcze jakieś e, złamane elementy. Już nie pamiętam, jak je nazwać, ale pamiętam, że na zajęciach z chemii organicznej się posługiwałam czymś takim. A tu już takie bardziej znajome butelki po piwie.